Cześć, z tej strony JTK. No i tam pod ostatnim filmem pisaliście, co mam zbudować. A więc tak sobie pomyślałem, że zbudujemy SMG albo plazmę, to jeszcze zobaczę, jak mi wyjdzie ten pojazd, na kołach. I teraz tak, ten pojazd trzeba rozwalić. I teraz jest taki mały problem, no bo teoretycznie mógłbym z niego zrobić poradnik, no ale to jest ile? To jest kilka klocków na krzyż, no tutaj jest jedna warstwa czarnych klocków, dwie tarcze T10 i trzy działka TX, to myślę, że jesteście w stanie nawet to odwzorować z tego filmu i nie trzeba do tego robić osobnego poradnika, a dwa, że mi program tak jakby nie działa. Ja oczywiście cały czas kombinuję, żeby coś tam z nim zrobić, żeby go odpalić, jakieś kody, jakoś zhakować go, ale nie wychodzi, więc jak na razie musimy go rozwalić, więc żegnaj pojeździe. Mam nadzieję, że to przeżyjecie i będziecie w stanie go zbudować, przynajmniej podobny, nie musicie robić takiego samego. On był słaby, tak naprawdę on tylko fajnie wyglądał, miał mocną siłę ognia, ale tak poza tym schodził na hita. Tak czy inaczej, czy coś mi zostało? Bo mam 26 sekund. Okej, dobra, zresetowało się. Wbiłem setny level, nawet nie wiem kiedy, nie przypominam sobie, ale to jest nieważne. Teraz tak, budujemy na 10. tierze, tak? Na 10 tutaj sprawdzę tylko, że czy nie mam jakichś innych pojazdów. To jest... Do tego pojazdu się nie przyznaję. Nie, ja go budowałem, ale ja się do niego nie przyznaję. To tak tylko, żeby z kolegą pograć. I teraz tak, SMG. Czekajcie, czy ja mam odpowiednią ilość kół? Chcę na kołach go zrobić. 6, to trzeba dokupić. To są skręcające, żebym kupił skręcające. A kupmy, będzie 10, będzie 5 po każdej stronie. Ja mam taki nikczemny pomysł. Dobra, więc budujemy dwustronnie. Teraz, żeby te koła się zmieściły, co nie? Tutaj postawimy sobie tutaj troszeczkę klocków. Podobno ma wyjść aktualizacja, coś tam ludzie pisali na czacie, bo wychodzi Windows 10, jak wszyscy wiecie. Ale ja się chwilowo tym za bardzo nie interesuję. Przynajmniej jak na razie. Mnie Windows 10 na razie nie dotyczy. Aha, czyli tutaj trzeba jeszcze to... Duże te koła. Może damy 4. Teraz tak, zamierzałem dać tarczę TX, tylko zobaczymy, jak one dużo zasłonią tego pojazdu. Całkiem spoko. Więc teraz tak, trzeba tutaj poukładać jeszcze klocki. Najwyżej potem je usuniemy. Bo mam taki nikczemny pomysł, żeby te tarcze jakoś zasłaniały w jakimś stopniu te koła. Patrzcie, ciekawe. Bo to koło... Aha, bo to... Taki problem jest. A jakby to tak trochę wysunąć. Tutaj mamy te...
Tylko czekajcie, muszę sobie postawić jednak jednego TX-a, żeby zobaczyć, jakie jest. Co to było? Fuck, mam sklerozę. O, X, Boże święty, włączyłem dwustronne budowanie, teraz taka rozkmina, jak się to wyłącza. Postawmy sobie jednego TX-a. Teraz tak. Aha, no idealnie. Jedynie tutaj jest w miarę spokój. I tutaj też idealnie. Na kole. Ale z tego co wiem, to mogę. Ale patrzę, on by tutaj idealnie pasował nawet. Tutaj jestem w stanie dawać klocki. Jestem w stanie, to chyba, że. Nie, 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 my to zmienimy. To zmienimy po prostu ustawienia tego. Koła będą tutaj na tym bezpośrednio ułożone. Wiecie, chodzi mi o to, żeby po prostu wpieprzyć tutaj tarczę. Tu, tu, tu i tu. I teraz tarcza TX. Elegancko. O coś takiego właśnie mi chodziło. I teraz tak. Tutaj będzie trzeba dać te wydłużniki. <laughs> Może damy je te dłuższe. Nice. To fajnie teraz się w miarę komponuje. Tylko tutaj pierwsze coś trzeba obudować, więc damy sobie tu krzesło kierowcy do środka. O, patrzcie, jakie fajne. Taka fajna, taka fajna miejscowa. <laughs> Dobra. Pyk, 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 pyk. Może lepiej to będzie jednak mocniej obudować, tak moim zdaniem. Tylko ja się tu wpieprzę do środka. Tak. Bo jednak jak zdejmą mi te tarcze, to ten pojazd będzie troszeczkę paperowy, a tego bym raczej nie chciał. Tutaj możemy wmontować silnik T10. Silnik jest tutaj. Pyk. Chyba że do środka jakoś mi się go uda. O! Nice'owo. Ok, jeszcze tutaj zawieszenie na tarczę. Dodatkowa tarcza zawsze się przyda. Tutaj tarcza się też trzyma na powietrzu, więc. Okej. I tutaj pewnie tarcza też się trzyma na powietrzu, oczywiście. No. Chyba ją nawet krzywo ustawiłem, szczerze mówiąc. Powinna być jeden klocek cofnięta. Ale w sumie dobrze, bo nie będzie na tym stała. Jest bardziej cofnięta do tyłu niż do przodu. Okej, wspaniale. Teraz tak, myślałem, żeby postawić. Gdzie są? Nie, nie gadajcie, że ich nie odblokowałem. Zaraz się okaże. Nie no, mam odblokowane. Chyba mam nie kupione po prostu, albo ja jestem ślepy.
Nie ma. Bo chciałem tutaj dać te tarcze, prawda, tak ustawić. O właśnie, w sumie nawet tak by mogły być ustawione, ale skoro się nie da, bo ich nie kupiłem, <laughs> to możemy to zrobić troszeczkę inaczej. Tylko jakby to zrobić, teraz się zastanawiam. Dobra, zaraz coś wykombinujemy. Tutaj trochę CPU już mi zjechało. Czy tarcze... Ale myślę, że i tak będzie lepiej dać nawet choćby coś takiego. Tak mi się przynajmniej wydaje. Albo coś takiego. To też się może sprawdzić fajnie. Dobra, no to tutaj damy o, taki klocek, one też są spoko. I tutaj sobie damy, gdzie są te... Ja nie mogę. Nie, to są te dziewiątki, ja potrzebuję te dziesiątki. Nie no, chcę to wykorzystać po prostu na maksa, co nie? Więc jednak chyba sobie zakupimy te, bo one się lepiej sprawdzą. O, fajnie, widzicie, nie pokazuje mi ceny. Kasy mam, ale tak na styk. No i słabo u mnie z kasą. <laughs> Śmiesznie to wygląda. Okej, tutaj będzie jakieś działko fajne. Co tutaj możemy dać, bo ja teraz znowu... Miała być to plazma, tak? Czyli damy plazmę, najwyżej przerobimy to na SMG. No spoko. To teraz tak, tutaj środkiem możemy coś poprowadzić. Nie, nie wiem, co to będzie. To jest takie... Takie, wiecie. Teraz pytanie, czy tutaj mogę ułożyć w ten sposób plazmy. Zapewne nie mogę. Tak myślałem. Więc możemy użyć tego. Okej, tutaj miałem już obrócone, dobrze. Aha, skończyły się, no świetnie. Choć może to i dobrze, bo teraz będziemy mogli sobie dać taki klocek. Taki klocek. I... Aha, i dupa. <laughs> Dobra, najwyżej za chwilę dokupię, tylko sprawdzę, czy mi się mieszczą. Oczywiście się nie będą mieścić, żeby nie było. Tak myślałem. To może zrobimy to... Kurde, to jest ciężkie. Trzeba jednak dać tak, tak, tak. Teraz tak. To w tą. To w tą. A to tu. I tutaj się da teraz coś takiego. Te będą wyżej, na to wygląda.
Od tych, więc tutaj też trzeba dać jeden klocuszek. Żeby to mniej więcej na równym poziomie było, tak? Teraz jedna tu, druga tu, a trzecia jakoś tak niżej. To nie, no to tak, to też nie możemy w drugą stronę przesadzać. Możemy jeszcze tak zrobić. I tak. I teraz możemy dać plazmę. Mieści się, mieści się. Jeszcze mamy troszeczkę CPU. Tam z 400, więc możemy dać jeszcze na przykład tutaj jakąś plazmę. Wiecie, jakby nam rozwalili, to zawsze się przyda. Czy ja mam to podwyższające? Nie mam, już nie chcę kupować, więc już dam te klocki. O! Tylko że ta będzie strzelać w tą, więc jeszcze ją sobie troszeczkę podniesiemy. Nice. I teraz tak, mamy jeszcze z 300 CPU do osiągnięcia. Dzisiaj jest taki budowlany odcinek. Więc myślę, że możemy jeszcze sobie tarczę na boki dać, żeby nam tylko tak szybko nie odstrzelili. Może to dam tą. O! Fajnie, co nie? To są jeszcze koła tak dodatkowo pancerzone i to się... No, to jest przydatna sprawa. Ta tarcza jakoś tak nie za bardzo mi podchodzi. Ta też... A ta? Ta też. Dobra, no to będzie tak po prostu osadzone, chyba że jakoś tutaj by coś dać, tylko wtedy będzie o podłogę znowu. Dobra, to ja brałem to, a to jak dam? O, widzicie? I teraz jest dosyć fajnie opancerzone, tylko patrzcie, to jest mniej więcej na takim samym poziomie. No może nie będzie trzeć, najwyżej da się opony piętro niżej. Dobra, coś wymyślimy, to nie jest jakiś już duży problem. Albo chodźmy najpierw na Practice'a, zobaczyć, czy to jakoś jeździ w ogóle. Równie dobrze mógłbym zrobić to na hoverach, tylko że na hoverach to też trzeba od dołu opancerzyć, niestety. <laughs> Nie no, jeździ, nie trze jakoś za bardzo, tylko pytanie, co będzie, jak na przykład wjadę na coś takiego. No, ślizga się, nie powiem. Kiedyś te pojazdy były bardziej stabilne. Te damage. Nie wiem, czy on jakiś odporny, czy te plazmy po prostu takie słabe.
Czy jak daję za dużo plazmy, to jest coś... Ewidentnie nie chce się rozwalić. Ale jeździ nasz pojazd, jeździ. Jeszcze z tyłu trzeba coś dać. Tak zapomniałem totalnie. Okej, no to jesteśmy opancerzeni od góry. Jeszcze jakieś radary, jammery i tak dalej, to też się włoży. Dobra, tutaj już nic. Teoretycznie to mógłbym tu montować jakiś SMG, jakby to był pojazd SMG, ale chwilowo nie. Teraz tak, radar jammer, zwykły radar nam wystarczy. Albo jak szaleć, to szaleć. Przecież nas stać na to. Możemy tutaj wziąć to, tutaj dać tego jammera. Już mamy dosyć fajnie wykorzystane to CPU. Teraz tak, tutaj trzeba jakoś bardziej to obudować. Starczy, starczy CPU, no to tak to możemy zrobić i teraz tymi. O, nie może, o tak obrócimy. I już dosyć fajnie zaczyna to wyglądać. O, to przenikanie przez te klocki jest troszeczkę ciężkie. O, mamy jeszcze ile? 5 CPU do wykorzystania. No to się wykorzysta, no. U mnie nic się nie marnuje. Okej, jeszcze dwa. Nie wiem, to jest jakiś taran, nie wiem, nie mam pojęcia, co to ma być. O. Dobra, pojazd skończony. Wygląda <laughs> bynajmniej dziwnie. Choć w sumie ciekawie, no. Taka niestandardowa konstrukcja zresztą jak wszystkie.